Walcie, chłopaki!
McGrath!
Doktor Wolf.
Boże, wyglądasz tak jak on.
Tak jak kto?
Kessler. Ten, który dał ci moce.
Wiem, kim jest Kessler.
Z początku się przyjaźniliśmy. A opowiedział mi o swoich planach co do ciebie i bestii.
Więc wiesz, że zawiodłem. Nie powstrzymałem go. Empire City przepadło.
Tak, nie powstrzymasz go, póki nie rozwiniesz umiejętności i nie staniesz się dość potężny, by ich użyć.
Kula promieni.
Nie. Inhibitor pola promieni. Nazywam go IPP. To jak antykula promieni.
Zamiast dawać moce, odbiera je.
Dokładnie. Dzięki temu możesz walczyć z bestią. Odebrać jej moce. Pilnuj tego.
Tak. A co z tym?
A, rdzenie. Zasilają IPP. To baterie tej samej energii, która zasila mutacje genetyczne. Przepływa przez nie prąd i energia przechodzi na najbliższy przewodnik.
Zaraz, zaraz, to mnie wzmocni?
Tak, a to dopiero początek. Razem pokonamy bestię.
O, dość pogaduszek, Wolf. Do dzieła.
O tak, dalej! Spieprzać gnojki!
Ech.
Co się stało?
Milicja wróciła i zaczęła was zgarniać. Kło goni tych, którzy zabrali Wolfa. A co z tobą? Łyknąłeś pigułkę gwałtu?
Nie. <laughs> Wydaje mi się, że mam nową moc.
Serio? No, to pokaż, co masz. Pokaż, na co cię stać.
Ta, to był dobry pomysł. Ej, zajmę się tobą.
Uważaj, stary. W okolicy myszkują gliny.
Nieźle!
Robisz taki raban, że mogą cię już szukać. Zastanów się, zanim ich zaatakujesz. Szukamy sojuszników, nie trupów.
Podążam śladami porywaczy Wolfa, ale trochę to zajmie. W międzyczasie rozejrzyj się po jego laboratorium. Musimy wyprzedzić milicję.
Nie mogę na to patrzeć.
Powinnam być w laboratorium, a nie tutaj.
Jak on to zrobił? Czemu wciąż tu
Pewnie myśli, że jeśli coś sobie zrobi, od razu przybiegnie doktor.
To złe wieści. Daj spokój! Lekarza!
Nie mogę się doczekać, aż oberwiesz.
To cholerna strefa wojny!
Jest odbezpieczony!
Widziałam jednego z gołębi pocztowych Wolfa na wieży zegarowej. Musisz go złapać.
Jasne, ale po co?
Kiedy Wolf działał pod przykrywką wśród synów pierworodnych, ptak przekazywał jego meldunki kontaktowi w NSA, czyli mnie.
Więc nie jest twoim o wiele starszym chłopakiem, czy coś.
Nazwałabym go raczej ojcowskim wzorcem.
Spoko, nie będę cię osądzać.
Hej! Skoro wlazłeś tak wysoko, równie dobrze możesz zejść ze stylem.
Dobrze. Przy opasce powinien się znajdować dysk USB. Podłącz go do telefonu. Hasło już ci podesłałam.
Agentko Kuo, jestem przekonany, że tylko ty będziesz w stanie rozszyfrować tę wiadomość i że będzie stanowić istotny dowód w sprawie synów pierworodnych. Świat musi poznać prawdę o tym, co się wydarzyło. Trzeba natychmiast rozpocząć walkę ze skutkami użycia kuli promieni. Skutkami, za które biorę pełną odpowiedzialność. Przekaż to nagranie swojemu kontaktowi z Empire City. Mamy mało czasu.
Nieźle. Widziałam, jak całe stado ucieka z laboratorium po eksplozji.
Będę się rozglądał.
Przy okazji w okolicy wieży widziałam kawałki promiecytu.
Promie czego?
Kawałki gleby skażone podczas testów kuli promieni. Wolf sądzi, że wiesz, co z nimi zrobić.
A, tak. My mówimy na to odłamki z wybuchu.
Co się wydarzyło, Cole?
Moje ciało wchłania ich energię. Jeszcze kilka odłamków i będę w stanie zebrać więcej mocy.
Mogą być wszędzie. Zbiory Wolfa rozbryzgły się przy wybuchu.
Spokojnie, znajdę je. Słuchaj, w tym nagraniu Wolf wspomniał o twoim kontakcie z Empire City?
Właściwie to znałeś go. Nazywał się John White.
Nie wierzę.
W NASA nie wiedzieli wtedy, kim są przewodnicy. Przeskanowali wszystkich agentów, ja i John mieliśmy ten gen. Dlatego zostaliśmy wybrani do infiltracji synów pierworodnych. On trafił do Empire City, a ja do New Marais. Oboje ukrywaliśmy swoją tożsamość.
Co ci o mnie powiedział?
Po wybuchu trudno było uwierzyć w to, co wypisywał w raportach. Oczywiście do czasu, kiedy zobaczyłam już ciebie i bestię.
Tia, świat zdecydowanie zaczął świrować.
Dobra robota. Widzę, że naprawdę świetnie sobie z tym radzisz.
Pamiętasz, że kiedy tu pierwszy raz przyjechaliśmy, zadałem się, powiedzmy, z podejrzanym elementem.
Jasne, ale co cię nie zabije, to cię wzmocni.
No cóż, teraz twoja kolej. Kilku z nich ciągle ma mój numer i teraz szukają pomocy elektryka.
O Boże.
Jesteś sławny. Nawet na południowym Zadupiu.
To, co robisz, naprawdę pomaga tym ludziom.
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Dobra?
Patrzcie, jak ląduje na zmutowanej gębie!
Cofnąć! Cofnąć! Bakra!
Nagranie X04. Spotkanie z agentami NSA, Johnem White'em i Lucy Quinn.
Jesteś tam, John?
Mów.
Rozpracowałeś synów pierworodnych w Empire City. Czas przedstawić cię mojemu kontaktowi w New Marais. John White, oto doktor Sebastian Wolf.
Wolf? To ten sekret, który chronisz? On odpowiada za co najmniej połowę rzeczy, które mamy zbadać.
W porządku.
Spokojnie. Wolf ryzykuje życie, pomagając nam.
Wszyscy ryzykujemy. NSA przydzieliła was, ponieważ macie gen przewodnika. To ściągnęło uwagę synów pierworodnych. To jednak nie daje wam carte blanche. Bacznie przyglądają się nowicjuszom. Zabiją was. Bez mrugnięcia okiem.
Spokojnie, ratunek jest w drodze.
Nie mogę! Nie mogę!
Nie jestem dziwolągiem! Sięgam! Zgięło go?
Wynoś się z New Marais!
Proszę, jeśli chodzi o pieniądze.
Nagranie Josepha Bertranda, plik A435.
Nowy obiekt, który budujecie pod parowozownią, jest przytłaczający. Czapki z głów, doktorze.
Technologicznie wyprzedzamy resztę świata o 100 lat.
Bez skromności. Wstępując do synów pierworodnych, usłyszałem o tym, że wyprzedzają świat o 100 lat. To bardzo powściągliwe ujęcie rzeczy. Jak zobaczyłem to wszystko, pomyślałem, że porwało mnie UFO.
Przepraszam za zamieszanie.
Były tu jaskinie. Dobrze je znałem. Bawiłem się w nich jako dziecko. Była tu podziemna linia kolejowa, którą wywożono z miasta zbiegłych niewolników. Później była prohibicja, a whisky zastąpiła niewolników, a teraz ukrywamy tu przyszłość.
Co? Możesz tak!
Stary, poszło w świat. Skontaktowali się ze mną Glina i Ćpun.
Super, mam swoich groupies.
Oni traktują cię poważnie. Jak im pomożesz, świat się dowie. New Marais to dla nas nowy początek. To nowy start!
Dobra, dobra.
Hej, ściągnąłeś ich uwagę. Zwłaszcza, że potrafisz ciskać piorunami.
Karma to sucz. Rozumiem.
I co teraz?
Pora się przedstawić.
W pobliskiej posiadłości milicja rozstrzeliwuje ludzi, którzy ich zdaniem są odmieńcami. Jeśli to prawda, a ty jesteś dobrym człowiekiem, powstrzymasz milicję i uleczysz ranę.
Trzymaj się.
Bóg nam ciebie zesłał.
Wyjdziesz z tego.
Ruszaj się, odmieńcu! Zobaczymy, czy potrafisz fruwać!
Nie, nie możesz mnie za to winić.
Skacz, dziwaku! O! Mamy go, chłopcy!
Ci policjanci są pod ostrzałem. Pomóż im, złap jakiegoś milicjanta, żeby go przesłuchać.
Dziękuję panu. Resztą już my się zajmiemy.
Kurde! Słyszysz tego pieprzonego perkusistę? Nie cierpię tego. Zrób to dla mnie i sprowadź gniew Boży na wszystkich ulicznych artystów.
Nie przepadasz za nimi, co?
Nie lubię być zmuszany do słuchania tej ich muzyki. Zresztą, kto to lubi?
Ludzie zaczynają o tobie gadać, Cole. Niedługo przestaniesz być anonimowy. Gdzie się nie pojawisz, ludzie proszą o pomoc.
Pośpieszmy się i znajdźmy Wolfa.
O, jeszcze chwila. Tymczasem może potrenuj korzystanie z mocy. Udaj się do tej lokacji.